Historia zbrodni katyńskiej była tematem spotkania młodzieży, które odbyło się w siódmym Liceum Ogólnokształcącym imienia Józefa Piłsudskiego w Kielcach.
Takie spotkania są konieczne dla młodych ludzi, dlatego że znajomość historii swojego narodu to jest znajomość swojej tożsamości. Człowiek, który nie zna swojej historii, naród, który nie zna swojej historii, jest narodem, można powiedzieć, chorym, wykorzenionym.
Katyń powszechnie uważa się, że wszystko na ten temat wiemy, natomiast z doświadczenia wiem, że przy bliższym kontakcie, w momencie kiedy zaczyna się mówić o Katyniu, o genezie zbrodni katyńskiej, o jej przebiegu, o jej konsekwencjach, o kłamstwie katyńskim, ta wiedza pierwotna okazuje się bardzo niewielka.
Podczas spotkania młodzież mogła poznać wszystkie znane wątki wydarzeń z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, zobaczyć archiwalne zdjęcia, miejsca kaźni, tych, którzy mordowali oraz ich ofiary. Józef Gębski, scenarzysta i reżyser filmowy, zaprezentował uczniom jedno ze swoich dzieł, film Katyń.
Spędziłem czterdzieści cztery dni na ekshumacji Katyń, Miednoje, Charków. Zrobiłem dosyć duży film. W tej chwili zrobiłem film, który dziś tutaj pokazuję młodzieży, Katyń. Moim mentorem był zawsze ksiądz Peszkowski. To była bardzo dziwna sprawa. To był humanista pośród bestii i myślę, że on mi pomógł zrobić ten film tak, jak że być może młodzi ludzie to zrozumieją.
Spotkanie było okazją do uczczenia siedemdziesiątej czwartej rocznicy zbrodni katyńskiej, mordu dokonanego przez Sowietów na blisko dwudziestu dwóch tysiącach obywateli państwa polskiego.